Jej, znowu czas zmęczyć swój strach, szansę o zawał i coś jeszcze. Czyli tak zwane granie FNAFa. Dobra, continue. Próbujemy dotrzeć do tego Foxy'ego. O, Foxiarz. Dobra, jest pierwsza AM, to znaczy, że go odgoniliśmy tak lekko. O, ale chuchnął. Ale chuchnął. Coś tak się spodziewałem cupcake'a. Oj, spodziewałem się cupcake'a. Zawsze jak się odwracam, to mam takie, okej, cupcake wywali. O. Dobra, najwyżej zginę, Louis. On nie zginął. Idź sobie. Patałachu. Dobra, zginę, zginę, zginę. A, nie zginąłem. Ja easy. No nie słyszałem jej oddechu, to jest nieuczciwe. Ja nie wiem, czy to przez moje słuchawki, czy przez to, że jej nie było słychać. Damn, była już czwarta AM. Była już czwarta AM, a ja zdążyłem się zabić. Wiecie co ja po prostu zauważyłem? Że twórca chyba specjalnie ustawił dźwięk cicho, żebyśmy po prostu nadsłuchiwali. No w końcu nie dziwne, FNAF 4 to jest po prostu polega na nadsłuchiwaniu. Przez to jest takie straszne. O, ja to obiecuję wam. Na tym odcinku przejdę tą trzecią noc. I promise. A z piątą już myślę, że nie będzie aż takiego problemu, bo wiem, jak działa Fredbear. Uff, ale się spociłem, Boże.
Kurwa, Foxy. Chica wyrąbie, nie wyrąbała, okej. Pójdziesz sobie? Nie wyrąb mi, proszę. Jest. Spodziewałem się ciebie, ty lisiasta paskudo. Piąta, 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 piąta. Robimy to. Cupcake mi wyrąbie? Nie wyrąbał, nie wyrąbał, nie wyrąbał. Szósta, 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 szósta. Proszę cię, szósta. Nie. Proszę! Jest! I did it! Sorry, musiałem sprawdzić, ale... O, to jest dla mnie wiekopomna chwila, że przeszedłem trzecią noc. Jestem kurwa spocony. On cię nienawidzi. You have to get up. Musisz wstać.
You can get out this time, but you have to hurry. Masz czas, ale musisz się pośpieszyć? Jakoś tak? Okej, tu mamy dwóch Fredbearów. Tutaj jednego i tutaj jednego? I tamtego, no. O. Where is your plush toy? Mine is Spring Bonnie. My daddy says I have to be careful with him or pogryzie ci łapy? Znaczy palce. Ponoć wracają do życia? And if jeśli umrzesz... A. Aren't the kid who always hide under the table and carries? Haha, no SS card. Why are you stop being such a baby? A zsij mi domka. Are you going to the party? Everyone going to the party. <laughs> Oh wait, I have a... Oh wait, you have to go. It's your birthday, <laughs> haha. To się tak jąkam, ale ja jestem serio. Ja nie wiem, ile prób na tym spędziłem, żeby przejść trzecią noc. A to dopiero czwartą i piątą muszę przejść. Aha. Who wants candies? Tomorrow is another day. Oh. Powiem wam tak, to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. Bye bye.